Do wejścia w świat polityki zostałam zainspirowana przez mojego wuja. To od niego usłyszałam pierwsze historie o winnych ludziach torturowanych i mordowanych przez podwładnych Trujillo. Jako pierwsza zaangażowałam się również w podziemne ruchy polityczne anty-Trujillo. Ze względu na moją pasję wobec wyznawanych ideałów praworządności i sprawiedliwości postanowiłam podjąć studia prawnicze, aby być zdolną do wprowadzania istotnych zmian w społeczeństwie Dominikany. Siostry Maria i Patria również dołączyły do ruchu podziemnego.
Ze względu na pochodzenie zamożnej rodziny bywałyśmy zapraszane kilkakrotnie na przyjęcie w rezydencji dyktatora. Pewnego razu, decydując się opuścić wcześniej bankiet, wzburzyłyśmy gospodarza do tego stopnia, iż oskarżył nas o zachowanie niegodne oraz niedocenianie jego gościnności. Ostatecznie cała nasza rodzina została z tego powodu aresztowana. Wszystkie trzej nasi mężowie zostaliśmy w końcu uwolnieni. Jednak incydent ten stał się początkiem naszej walki przeciw najpotężniejszemu człowiekowi w kraju.
Gdy w końcu rozpoczęłam wymarzone studia prawnicze, Trujillo był zdeterminowany, aby pozbawić mnie tej możliwości. Mówi się, że nienawiść Trujillo do mnie wynika z faktu, że ten głupiec starał się o moje względy. Ale jak ja bym mogła odwzajemnić uczucie tego potwora? Tak więc męska duma nie pozwoliła mu obejść ot tak z ujmą na honorze.
W końcu stanęłyśmy na czele opozycji wobec reżimu. Wewnątrz stworzonego ugrupowania znane byłyśmy jako Las Mariposas, czyli Motyle. Wraz z małżonkami stworzyliśmy ruch, który miał za zadanie przygotować Dominikanę do rewolucji na wzór kubańskiego przewrotu Fidela Castro. Mimo iż wielokrotnie byliśmy aresztowani i prześladowani, naszą działalność rewolucyjną prowadziliśmy do 1960 roku, gdy to nasi mężowie zostali uwięzieni przez władze reżimu.
Motyle również trafiały do więzienia wielokrotnie, a nawet były poddawane torturom. Mimo tego podejmowały walkę z dyktaturą Trujillo. Ten zaś postanowił pozbyć się niewygodnych działaczy. 25 listopada 1960 roku nakazał zatrzymanie sióstr po odwiedzinach w więzieniach ich mężów. Były nieuzbrojone, nie miały czym się bronić. Zostały zaprowadzone na pole trzciny cukrowej, gdzie zostały dotkliwie pobite. Gdy kaci byli pewni, że odebrali swoim ofiarom życie, wrzucili zwłoki do jeepa, a auto zrzucili z urwiska, tak, aby upozorować wypadek. Opinia publiczna stała się bardziej świadoma działań opozycji. Gniew Dominikańczyków obrócił się przeciwko dyktatorowi, który został zamordowany zaledwie 6 miesięcy później.
Organizacja Narodów Zjednoczonych uznała dzień śmierci moich sióstr, to jest 25 listopada, za Międzynarodowy Dzień Walki z Przemocą wobec Kobiet. Symbolem tego wydarzenia jest biała wstążka.